Clean is good, sanitized is better.
Liczę na to, że zbudowaliśmy całkiem mocną drużynę jak co sezon. Pierwszy trening, tak chyba każdy ma troszkę takiej niepewności, z kim będę grał, jak zaprezentuję się w drużynie, ale naprawdę jesteście oddani w bardzo dobre ręce tutaj sztabu trenerskiego i fizjoterapeutów. Także wystarczy dać siebie maksa, stworzyć tutaj team, bo to w sportach zespołowych jest najistotniejsze, aby właśnie była drużyna, była taka rodzina, bo bez tego nawet, nawet najlepsze zespoły z największymi gwiazdami nie wygrywają, jak nie ma tej więzi takiej, bo i wygrywamy, i przegrywamy razem, zarówno jako zawodnicy, jak i sztab, jak i zarząd. Także życzę, żeby ten sezon był dla Was taki bardzo dobry pod kątem i osobistym, i zarówno i zespołowym, żeby ten sukces sportowy osiągnąć.
Jak te pierwsze dni w Tychach spędzasz?
No w Tychach już jestem około tygodnia i powiem, że fajne to jest miasto. Ogólnie teraz staram się dużo chodzić, zwiedzać to miasto. I no na razie jest przyjemnie, nie?
Miasto bardzo ładne, spokojne. Jestem z okolicy, więc może nie teraz, ale kiedyś już byłem na, na Paprocanach. W weekend będzie troszkę więcej czasu, więc pewnie się wybiorę do jakiejś restauracji zjeść coś i, i przetestować.
Jak wejście do zespołu, zintegrowałeś się już z wszystkimi chłopakami?
Tak, niektórych już wcześniej znałem, chłopaków, niektórych wczoraj poznałem na treningach. Może jeszcze takiego czasu na integrację nie mieliśmy, ale gdzieś tam, gdzieś tam przez trening i, i chwilę w szatni już się zapoznaliśmy.
Jak wakacje spędziłeś ten czas między sezonami?
No, głównie to albo na siłowni, albo na hali. Większość to było na hali. No, trenując, żeby się przygotować do tego seniorskiego basketu i chciałbym wejść w ten sezon naprawdę bardzo dobrze.
Trenowałem, ale też odpoczywałem. Byłem na, najpierw na takim wyjeździe bardziej turystycznym we Włoszech, yy, później byłem w Grecji, więc taki odpoczynek. Yy, trenowałem przed wyjazdem na wakacje i, i później takie dwa tygodnie przed sezonem yy, już się gdzieś tak przygotowywałem do tego, żeby, żeby być gotowym na, na okres przygotowawczy w Tychach.
W takim razie co polecasz we Włoszech i w Grecji do zwiedzania?
Weronę, byłem w Weronie, we Florencji. Florencja bardzo ładne, duże miasto, no i oczywiście pyszne jedzenie, które gdzieś tam jest jednym z moich ulubionych. A we Grecji byłem na wyspie Zakynthos, więc zwiedziłem wyspę Wraku, zobaczyłem żółwie. Serdecznie polecam, bardzo ciepło, idealnie na letni odpoczynek.
W lipcu pojechałem na Chorwację wraz z dziewczyną, z narzeczoną teraz i paczką znajomych na tydzień, a tak to gdzieś tam odpoczywałem w Krakowie, u siebie w Sieradzu, w domu rodzinnym.
A gdzie dokładnie byłeś? Polecasz coś do zwiedzania?
Split jest bardzo ładny, a tak to byłem pod Zadarem. Trzy lata temu też byłem na Makarskiej, Makarska też bardzo ładna i też polecam.
E, a jeżeli chodzi o treningi, trenowałeś coś na tych wakacjach?
Tak, dostaliśmy plan przygotowania od trenera Gruta, wykonywałem go sumiennie i gdzieś tam jeszcze wplatałem w to bieganie, żeby być przygotowanym już od pierwszego treningu.
Powiedz, jest dużo nowych osób w szatni, jak oni wchodzą do szatni?
Jest sporo, bo w sumie zostały tylko trzy osoby z tego podstawowego składu z zeszłego roku, ale wszyscy bardzo płynnie wchodzą w szatnię, jest dobra atmosfera jak na początek sezonu, okresu przygotowawczego właściwie, więc myślę, że tu nie mamy co się martwić o atmosferę i, i, i utrzymanie szatni.
Gdzie byłeś na wakacjach i czy odpocząłeś?
E, Miałem chwilę, żeby odpocząć. Udało mi się zorganizować dwa wyjazdy. Jeden do Rzymu, taki bardziej, żeby pozwiedzać, e, a drugi wyjazd to był do Grecji na Korfu. Jeszcze udało się przed pożarami wszystkimi. To już taki typowo wypoczynkowy, żeby trochę i ciało, i głowę zresetować przed sezonem.
To powiedz, co polecasz zwiedzać e, w tych miejscach?
No w Rzymie, no to wiadomo, takie najbardziej popularne te miejsca, no to każdy chyba wie odnośnie Koloseum, e, Watykan, ale najfajniejsze moim zdaniem to po prostu przejść się tymi uliczkami w Rzymie bez większego celu i tak się trafi w fajne miejsca.
Powiedz, e, trenowałeś coś na tych wakacjach, czy bardziej takie odpoczynkowe?
Te wyjazdy to były specjalnie w taki sposób, żeby odpocząć od jakiegokolwiek sportu. E, także te dwa wyjazdy udało mi się zorganizować, żeby wypocząć, a pomiędzy nimi tak naprawdę cały czas byłem w treningu, czy to indywidualnym, czy to zgrupowania kadry trzy na trzy.